Wał koła do Władimirca T25. Nowy oraz oryginalny. Zobaczcie, jaka jest różnica jakości. Wielu użytkowników poleca zakup i montaż używanej części, ze względu na jakość dzisiejszych części. Pierwsza różnica to układ zębów. Są cieńsze i bardziej pionowe. Oryginalne rozszerzają się dołem w kształt trójkąta. Druga różnica to przednia część wału. W oryginalnym wale widać odlaną część, w zamienniku przód jest płaski. Na przodzie oryginalnego wału znajdują się także dwie śruby. Niestety nie wiem, w jakim celu zostały tu umieszczone.